To, co teraz widzicie, nie jest to zatrzymana stopklatka, tylko faktycznie tak to urządzenie potrafi nam stabilizować obraz, który będziemy nagrywali gdzieś w ruchu. Dzisiaj na moim stole dzięki uprzejmości firmy DJI trafia kamera DJI Osmo. Jak wiecie, jestem fanem różnego rodzaju gadżetów związanych z wideofilmowaniem, ze względu na fakt, że jak wiecie, mam również drugi kanał, gdzie powstaje dość sporo filmów takich właśnie typowych vlogów z życia. Zawsze jestem zainteresowany poprawą jakości rejestrowanego materiału i tutaj właśnie to urządzenie wszystkim, no można by powiedzieć, że już i profesjonalnym filmowcom będzie przychodziło z pomocą. Zanim przejdziemy do tego, jak to urządzenie rejestruje, może kilka słów, jak ono jest zbudowane. Mamy dwa elementy, rączkę, w rączce również mieści się bateria. Pierwszą moją uwagą to jest brak złącza USB w tej rączce i niestety nie będziemy mogli tej baterii ładować za pośrednictwem ładowarki USB. Będziemy musieli tą baterię ładować w zewnętrznej dodatkowej ładowarce, tak więc zawsze musimy mieć gdzieś w naszym ekwipunku wyjazdowym miejsce na ładowarkę, kabel. No i myślę, że z jedną co najmniej, jeżeli nie ze dwie dodatkowe baterie, które będą nam pozwalały na dłuższą pracę. Sama bateria w moich testach pracuje około 30 do 40 minut, w zależności od tego, jak dużo mocy potrzebują silniki, które będą stabilizowały nam w trzyosiowym gimbalu właśnie tą kamerę. W rączce mamy również panel sterowania, proste przyciski, przycisk do wyzwalania rejestracji filmów, przycisk do wyzwalania migawki aparatu, czyli również robimy tym urządzeniem zdjęcia, nie tylko filmy. O tym pokażę, o tym powiem dalej w momencie, kiedy będę Wam pokazywał cały soft do tego urządzenia. Z prawej strony mamy przełącznik, który będziemy uruchamiali. Z przodu mamy jak gdyby cyngiel. Ja mam trochę problem, bo cały czas wydaje mi się, że tym cynglem również wyzwalam nagrywanie i trzeba się tutaj troszeczkę przestawić do tego, żeby no, nie nagrywać pustych sekwencji, będąc przeświadczonym, że żeśmy uruchomili nagrywanie. Nad cynglem znajduje się gniazdo na mikrofon, obok niego znajduje się otworek, gdzie jest umieszczony mikrofon. Mikrofon wbudowany jest najsłabszym elementem tego zestawu, ze względu na fakt, że mieści się on właśnie w rączce, gdzie będziemy naciskać przyciski, będziemy sterować joystickiem kamerą. Ten mikrofon jest narażony na to, że będzie on zbierał bardzo mocno właśnie hałas generowany przez te przyciski. I tak faktycznie jest. W ogóle sama jakość tego mikrofonu jest niezwykle słaba. Na szczęście, tak jak Wam pokazywałem, mamy złącze na 3,5 mm jacka. Możemy podłączyć zwykły, prosty mikrofon krawatowy, który diametralnie zmieni nam jakość rejestrowanego dźwięku. Jeżeli potrzebujemy rejestrować dźwięk z dalszej odległości, również możemy się posłużyć jakimś zestawem bezprzewodowym. Fajnie by było, gdyby producent wyposażył to już to urządzenie już na przykład w jakiś mikrofon bezprzewodowy, prosty mikrofon bezprzewodowy oraz również zostawił to złącze, bo faktycznie jest ono bardzo przydatne i ja zawsze jak nabywam różnego rodzaju urządzenia, staram się, aby takie złącze było, jeżeli samo urządzenie nie ma jakichś bardziej rozszerzonych mikrofonów. Po stronie lewej mamy uchwyt, który będziemy wkręcali, uchwyt na komórkę. Uchwyt bardzo stabilny, aluminiowy, dobrze wykonany. Ten uchwyt łatwo nam się składa. Zresztą mamy do tego urządzenia bardzo fajny pokrowiec, który wygląda jak pokrowiec na małe ukulele. Możemy sobie odpowiednio to urządzenie poskładać, tak żeby nam było prosto je przewozić. Dobrze by było, gdyby takie samo złącze było po stronie prawej, wtedy moglibyśmy podłączać to urządzenie do statywu. Na szczęście na rynku jest dość spora ilość akcesoriów do tego urządzenia, tak więc również będziemy mogli i podłączyć statyw, i różnego rodzaju uchwyty do samochodu, do roweru. Myślę, że jest to fantastyczne urządzenie dla wszystkich osób, które chcą kręcić stabilne, dynamiczne ujęcia. Jak mówiłem, samo urządzenie nie ma żadnego wyświetlacza, będziemy tutaj korzystać ze smartfona. Fajnie, jeżeli będziecie chcieli korzystać z tego dość długo i profesjonalnie, wyposażyć się w jakieś drugie urządzenie, żeby było tylko i wyłącznie przeznaczone ono do tego zestawu. Obsługiwane systemy to Android oraz iOS, tak więc można przyjąć, że dwa najpopularniejsze światowe systemy są jak najbardziej obsługiwane przez to urządzenie. Górną częścią tej rączki, górną częścią jest właśnie trzyosiowy gimbal, trzyosiowy stabilizator. No trudno nazwać go żyroskopowy, bo on jest napędzany silnikami. Aby urządzenie uruchomić, musimy zwolnić blokady. Mamy trzy blokady. Wiadomo, że są te blokady na czas transportu. Mamy również odpowiedni kapturek na obiektyw, tak żeby go w transporcie nie uszkodzić. Moduł górny składający się z kamery jest modułem odłączanym od rączki i możemy również wyposażyć go w dodatkowe inne, bardziej zaawansowane kamery, które będą nam pozwalały już na stosowanie wymiennych obiektywów i naprawdę tworzenie ujęć typowo kinowych, filmowych. Sama kamera wyposażona jest wewnętrznie w wiatrak, dość głośny wiatrak, który również będzie nam się nanosił na audio rejestrowane przez to urządzenie, jeżeli nie podłączymy zewnętrznego mikrofonu. W kamerze mamy złącze micro USB, które będzie nam służyło do pobierania plików zapisanych na karcie SD i również na samym urządzeniu jest karta SD. Co do kamery, zachęcam do specyfikacji, jaką znajdziecie na stronie producenta. Mamy możliwość nagrywania 4K w 30 klatkach na sekundę, także pamiętamy, aby użyć odpowiednio szybkiej karty pamięci, żeby Nie było problemu właśnie z nagrywaniem takich ujęć. 1080 standardowo 60 klatek na sekundę, które możemy sobie w prosty sposób spowolnić, robić jeszcze bardziej miękkie ujęcia. Słuchajcie, jeśli chodzi o wygodę, dość wygodna rączka, nie ma tutaj żadnych zastrzeżeń. Czujemy wagę tego urządzenia, jest ono wykonane w dużej części z metalu. Jeszcze dodatkowo do tego doczepiamy sobie smartfon i na początku czujemy, że po kilkunastu minutach nagrywania tym urządzeniem jest jednak ten ciężar odczuwalny dla naszej ręki, ale myślę, że jest to kwestia wprawy. Trochę niewygodne jest położenie gdzieś tego urządzenia, bo ono, kiedy ma zwolnione blokady, no cały czas jakoś funkcjonuje, tak więc też do tego się trzeba przyzwyczaić, nie ma jakiejś prostej metody, żeby je postawić. Tutaj właśnie byłoby fajnie, gdyby była jakaś podstawka chociażby wkręcana, no ale od dołu mamy temat wkładania baterii i trudno by to było wykonać. Niemniej jednak jest możliwość dołączenia dodatkowego statywu i wtedy będzie to urządzenie dużo bardziej funkcjonalne. Słuchajcie, może przejdziemy teraz do oprogramowania. Samo połączenie ze smartfonem realizowane jest w bardzo prosty sposób. Podłączamy się do sieci Wi-Fi, którą generuje nam kamera i ściągamy sobie aplikację, która się nazywa DJI Go. Uruchamiamy aplikację i po chwili przechodzimy do widoku z kamery. Następuje teraz połączenie na żywo. Mamy możliwość sterowania gimbalem za pośrednictwem smartfonu. Jak widzicie, teraz przenoszę tak, żebyśmy mogli zobaczyć, jak to wszystko fajnie wygląda. Mamy podstawowe informacje zawsze o rejestrowanym obrazie. To jest bardzo istotne. Mamy, ile nam zostało baterii. W momencie, kiedy rozpoczniemy nagrywanie, również mamy pojemność karty, ile miejsca na karcie jest dostępne. Podstawowe przełączniki typu tryb robienia zdjęć oraz tryb filmowy. W każdym z tym trybie mamy jeszcze dodatkowe ustawienia. W trybie filmowym mamy slow motion i automatyczny. W trybie robienia zdjęć dużo więcej, chociażby mamy bardzo fajny tryb robienia panoramy, panorama 360. W momencie, kiedy już ustawimy sobie gdzieś na statywie to urządzenie, no to jak widzicie, teraz rozpoczyna się robienie panoramy i ta panorama będzie sklejana w jedną całość. On automatycznie nam obraca ten gimbal i mamy idealną, nieporuszoną panoramę 360 stopni. Kolejne tryby jest to tryb normalne zdjęcie, wielokrotne zdjęcie, mamy panoramę w trybie 360 i 180, mamy zdjęcie w odpowiednim interwale oraz dostępny jest timelapse, bardzo popularny w ostatnich czasach. Możemy sobie ustawić interwał, przez jak długo ma być ten timelapse generowany i po prostu jednym kliknięciem możemy wcisnąć, żeby on się nam generował. Poruszę teraz trochę tym gimbalem. O, widzicie, jestem i ja.
Mniej więcej widzicie, jak to wszystko u mnie wygląda. W tym momencie widać, że nie jest posprzątane. Znowu wrócę na tą naszą szarą ścianę, tak żeby było dobrze widać te wszystkie kontrolki, o których zaraz powiem. Podstawowe ustawienia, jeśli chodzi o ekspozycję, o szybkość, o ISO. W bardzo prosty sposób będziemy to widzieli. Jest również wskaźnik zewnętrznego mikrofonu. Niestety u mnie w oprogramowaniu, pomimo tego, że podłączałem zewnętrzny mikrofon, zaraz zobaczycie, jak wygląda różnica pomiędzy mikrofonem wbudowanym a zewnętrznym.
Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To jest mikrofon wbudowany. To jest mikrofon wbudowany w DJI Osmo.
Mikrofon bez dodatkowego zasilania. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To ten wskaźnik niestety nie reagował. Być może jest to jakiś kawałek softu do poprawienia. Mamy oczywiście możliwość podglądania tych obrazów, które zarejestrujemy i możemy je automatycznie pobierać na komórkę i wstawiać gdzieś do serwisów społecznościowych. Teraz przejdźmy do ustawień, bo ustawień jest dość dużo, jeśli chodzi o format. Tutaj widzicie rozdzielczości wszystkie dostępne, jakie są aktualnie obsługiwane przez to oprogramowanie. Na samym dole znajdziecie 120 klatek 1920 na 1080. Zmienia nam się wtedy pole widzenia tej kamery i będzie również inna czułość. O, przełączyliśmy, widzicie, że tutaj zniknęły te płytki. Kiedy przejdę w 1080 60 fps, zupełnie to inaczej wygląda. Tak więc ten tryb 120 klatek na sekundę w bardzo dobrym oświetleniu gdzieś na zewnątrz zdecydowanie, zdecydowanie na tak. Kolejną opcją jest format rejestrowanych obrazów. Możemy rejestrować w formacie JPG RAW lub RAW i JPG. Mamy tryby koloru. Kolejna opcja White Balance. Możemy nałożyć sobie odpowiedni rodzaj siatki. I zobaczmy mic gain. Również tutaj możemy regulować czułość mikrofonu. Jest taka możliwość, że jeżeli podłączymy mikrofon i on by nam na przykład przesterowywał, to sobie możemy tutaj za pośrednictwem tego mic gainu odpowiednio to doprecyzować. Trzy tryby pracy. Mamy tryb zablokowany, mamy tryb selfie, mamy tryb center. Te tryby wyzwalamy za pomocą tego cyngla, który znajduje się z przodu urządzenia. Kolejna opcja są te ustawienia, takie główne, wideoformat, możemy nagrywać MP4, ewentualnie MOV, wideoformat PAL, NTSC, możemy wyłączyć rejestrowanie dźwięku i różnego rodzaju dodatkowe ustawienia. I kolejne ustawienia są te ustawienia takie podstawowe. Jak widzicie, kamera ma swój cache, gdyby nam brakowało wydajności karty, to również możemy się ładować cache'em, które jest w to urządzenie wmontowane. Ja używałem karty U3 i nie było absolutnie najmniejszego problemu. Pora teraz przyjrzeć się, jak kamera rejestruje obraz. Tutaj ja, będąc kierowcą, rejestruję sobie swój przejazd. Nie włączam Wam dźwięku, bo jest kiepski. Joystickiem sterując, widzicie, że panoramuję jednocześnie prowadząc samochód. Amatorskie urządzenie pozwalające na generowanie profesjonalnych ujęć. Trafiliśmy na dzień akurat bardzo ładny, słoneczny. Szczególnie to będzie widoczne za chwilę, kiedy zobaczycie kolor nieba. Jest tutaj włączony tryb Vivid, czyli kolory są nie do końca naturalne, są podbite i dlatego Was uprzedzam w momencie, gdy będziecie oglądali te ujęcia, że taki profil koloru był zainstalowany, użyty. Prosty spacer, widzicie, jak wygląda stabilizacja. Podczas poruszania się po chodniku możemy również joystickiem sobie przestawiać, w który element chcemy nagrywać. W prosty sposób możemy przejść do trybu selfie, trzykrotnie wciskając cyngiel, kamera automatycznie obraca się na nas, wtedy jesteśmy my w centrum uwagi. Znowu trzykrotne przyciśnięcie, wracamy do widoku centralnego. W momencie, kiedy naciśniemy przycisk, możemy się zafiksować na danym elemencie i w tym momencie kamera będzie podążała właśnie za tym elementem, który zafiksujemy, przytrzymując ten cyngiel. Tutaj widzicie również ujęcia, jak wyglądają przy przejściu ze scenerii jasnej do ciemnej. Widać cień, jak ja idę. Nie ma tutaj, jak widzicie, jakiegoś specjalnego traktowania tej kamery. Ona po prostu w ten sposób bardzo ładnie nam to wygładza. Również zrobiłem takie porównanie z inną kamerą. Wziąłem sobie kamerę Sony GW55, żeby pokazać Wam, jaka jest różnica również w kącie rejestracji obrazu. Teraz zobaczycie, jak rejestruje DJI Osmo, jak szeroki kąt jest widziany przez tą kamerę, ale obraz nie jest wyoblony, czyli jest obraz standardowy, dość szeroki. I tutaj macie ujęcie z kamery Sony GW55. Dużo mniejszy obszar jest widoczny. W momencie, kiedy używamy DJI Osmo, ja jako osoba, która kręci vlogi gdzieś tam z jakiejś podróży, często mam taką słabość, że skupiam się na tym, co mnie otacza, próbuję robić jakiś komentarz, a w momencie, kiedy kręcę ujęcia, bo nie jestem w stanie patrzeć cały czas w wizjer kamery, tylko patrzę, co mnie otacza, zaczynam kręcić po prostu płytki chodnikowe. I to jest mój błąd. Tutaj DJI Osmo mnie z tego błędu zupełnie wyzwala. Tutaj widzicie porównanie, jak wygląda stabilność rejestrowanego obrazu. Po lewej stronie mamy DJI Osmo, po prawej Sony GW55. Ja specjalnie nie brałem drugiej kamery, która również ma taki żyroskopowy stabilizator, żeby można było popatrzeć, jak wygląda porównanie z inną, zwykłą kamerą, która ma tylko standardowy software'owy Stedy shot. Widać, że jest to dramatyczna różnica, jeśli chodzi o płynność ujęcia. To, co robi DJI Osmo, to jest No genialne w swojej prostocie, jest to zupełnie inne podejście do rejestracji obrazu, nowe podejście do rejestracji obrazu, które nam otwiera dużo, dużo, dużo nowych możliwości. Tutaj ujęcie, które jest już przy słabszych warunkach oświetleniowych, zachmurzenie duże i również te ujęcia są bardzo, bardzo akceptowalne. Tutaj będziecie mieli możliwość zobaczenia, jak ja biegnę sobie z tą kamerą. Dość nierówna powierzchnia. Płytki parkingowe, można się zdrowo wypierniczyć, ale mimo wszystko obraz jest stabilny i bardzo, bardzo akceptowalny. Nie musimy teraz ze sobą brać wielkiego osprzętu, żeby gdzieś w ruchu w prosty sposób jedna osoba może rejestrować bardzo ciekawe ujęcia. Tutaj widzicie na ekranie smartfona, jak wygląda rejestrowany obraz przez DJI Osmo i co ja wyprawiam z tą kamerą. Zobaczcie, jak ta kulka, gdzie jest umiejscowiona kamera, cały czas stoi, rejestrując stabilny obraz. Nie jest to stop klatka, tylko faktycznie widzicie, jak kamera jest sobie w stanie poradzić, żeby zrobić stabilny obraz. To jest chyba najlepsza reklama tego urządzenia. Zaraz zobaczycie, jak wygląda to samo ujęcie rejestrowane tą kamerą. Ja tutaj z nią wyprawiam to, co wyprawiam, a widzicie, jaki obraz jest stabilny. Tak więc dla mnie jest to urządzenie genialne. Ja cały czas rozważam, cały czas. No teraz po prostu po tych szybkim teście chciałem troszeczkę dłużej mieć możliwość poobcowania z tą kamerą, ale jest kolejka i wszystko mocno się spieszy, tak więc będę musiał się z tym uporać troszkę szybciej, ale rozważam to urządzenie jako urządzenie do zakupienia. Może mi się jeszcze dzisiaj uda sprawdzić, bo tutaj widzieliście, że miałem ustawiony tryb 50 Hz, czyli taki jak u nas w sieci panuje i jednak jest widoczne delikatne mruganie na rejestrowanym obrazie. Ja spróbuję dzisiaj może jeszcze coś podrejestrować, włączę tryb auto i może w tym trybie auto będzie to zupełnie inaczej wyglądało. Tutaj w pomieszczeniu zamkniętym, gdzieś w markecie, no nie jest to aż tak mocno to miganie, to mruganie wyczuwalne. Zobaczycie to w momencie, kiedy przejdziemy już do jakichś takich elementów, gdzie będę chciał Wam pokazać, jak ta kamera rejestruje przy słabszych warunkach oświetleniowych, bo tutaj w sklepie wiemy, że to jest wszystko pięknie podświetlone, tak żeby klient był zadowolony. Teraz kamerę niosłem po prostu do góry nogami. Gimbal odpowiednio się ustawił, żeby nagrać nam również stabilny, ładny obraz. Tutaj już jesteśmy parking podziemny, tylko i wyłącznie sztuczne oświetlenie i widzimy, że to migotanie jest zdecydowanie wyczuwalne. Ja nagrywałem akurat tę sekwencję w trybie 1080 60 klatek na sekundę. Po wyjściu już na zewnątrz budynku również widzimy, że lampy uliczne również powodują to migotanie i czułość tego urządzenia nie jest na najwyższym poziomie, jeśli chodzi o ujęcia przy słabych warunkach oświetleniowych. To sobie trzeba zdecydowanie powiedzieć, bo tutaj już jest dość duże ziarno, już ten obraz nie jest taki czysty, jasny i przejrzysty, jak to mieliśmy możliwość oglądania w momencie, kiedy ja rejestrowałem to w dzień. Tutaj krótka przechadzka, zobaczycie, jak wyglądają neony. Cały czas idę do przodu i jednocześnie za pośrednictwem tego joysticka wbudowanego, bo nie dałoby się chyba drugą ręką jeszcze z poziomu smartfona, bo widzieliście, z ekranu możemy regulować również, jakie ma być położenie gimbala, ale ten joystick jest bardzo, bardzo fajnie wykonany i kwestia do krótkiego przyzwyczajenia się, żeby jednocześnie idąc rejestrować sekwencję, można było sobie, nie wiem, spojrzeć w górę, teraz idę do przodu, a mimo wszystko jest ujęcie delikatnie z boku rejestrowane, tak więc tutaj to jest wszystko jak najbardziej ok. Kolejne ujęcie przy super słabych warunkach oświetleniowych, jak widzicie, jest obraz rejestrowany, ale już jego jakość, no i przede wszystkim to migotanie, które jest tutaj denerwujące bardzo mocno, daje nam się we znaki i myślę, że nad tym tematem to jest pewnie software'owo do wyeliminowania. Ja zresztą, tak jak Wam mówiłem, postaram się jeszcze dzisiaj potestować, bo jutro odsyłam urządzenie wieczorem, czy da się coś tutaj zaradzić. Ujęcie na schodach, też normalnie schodzę po schodach, nie jakoś specjalnie stabilnie rękę trzymam, po prostu używałem to urządzenie jak zwykłej kompaktowej kamery. Widzicie, że jest to dużo bardziej stabilne niż faktycznie z takiej kamery ręcznej. Kolejna opcja, żeby było widać, jak jest to wszystko widoczne w momencie, kiedy mamy słabe warunki oświetleniowe, bo jest to też dość istotny element. Często gdzieś ja przynajmniej na swoich wyprawach chcę pokazać, jak wygląda kawałek ulicy i mieć możliwość, żeby ten zarejestrowany materiał był na wysokim poziomie. Zjazd schodami ruchomymi tu jest już super stabilnie. Za chwileczkę przejdziemy do trybu, który Wam wspomniałem. Jest tryb 120 klatek na sekundę. Automatycznie on jest przetwarzany tak, że jest czterokrotnie zwolniony. W tym momencie mamy dużo węższy obraz, ale no jest efekt taki, jak lubimy. Niemniej jednak tutaj potrzebujemy dużo więcej światła, z tego względu, że czułość urządzenia również przy przełączeniu w ten tryb jest dużo mniejsza. W galerii jest to akceptowalne, na zewnątrz to już by była kompletna lipa, ale w momencie, kiedy byśmy takie ujęcie robili gdzieś w słońcu, zazwyczaj robimy takie ujęcia przy jakichś sportach ekstremalnych, a one, takie zawody odbywają się najczęściej przy dobrych warunkach oświetleniowych i tutaj wtedy problemu absolutnie żadnego nie ma.
Mnie DJI Osmo jak najbardziej przypadło do gustu. Jak Wam mówiłem, rekomendacją moją jest to, że rozważam zakup takiego urządzenia. Zachęcam Was do komentowania. Napiszcie, jak Wam się to urządzenie podoba, czy takie nowatorskie podejście to jest to, na co żeście czekali. Jeżeli jesteście wideoamatorami, tradycyjnie zachęcam do ocenienia filmu. Jeżeli Wam się film podoba, to czekam na łapkę w górę. Jeżeli Wam się nie podoba, to łapkę w dół i zachęcam do subskrypcji, bo sporo ciekawych urządzeń czeka w kolejce, aby Wam je zaprezentować.